Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj dwieście player picków La Liga osiemdziesiąt plus i mnóstwo fantastycznych toców do trafienia i standardowo sto łapeczek do góry. To są dwa piki w kolejnym odcinku, więc byczki, pobijmy jakiś rekordzik do góry pod tym odcinkiem z łapeczkami i klikajcie także czerwony przycisk subskrypcji, tak jak ja w tym momencie nacisnąłem przycisk X na padzie od PlayStation. Lecimy z tematem. Zaczynamy z grubej rury, bo jesteśmy na moim głównym koncie na Xboxie One i lecimy z jedną listwą, czyli z dwunastoma pikami. I zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego będziemy w stanie wydropić. Mamy Lengleta i jest znakomicie. Pierwszy pik? Genialnie. Wow, Kunde, let's go! Ale znakomicie! Let's go, Kunde, znakomicie. Isco osiemdziesiąt cztery. Świetnie. Niech ta listwa się nie kończy, widzowie. Diego Carlos osiemdziesiąt trzy. Znakomicie. Na słuchawkach w tym momencie leci Wy macie styla. Yy, Boże. Trzeci wymiar. Dla mnie masz style. Wy macie styla. Boże. Dla mnie masz styla, dlatego tutaj się bujamy. Nie mogę wam tego puścić, bo byśmy tutaj odcinka nie widzieli pewnie, a i zarabiania by nie było. Ale no jest genialnie. Naprawdę, że jest genialnie. A ten odcinek nazywa się, przypominam, dwieście player picków, więc dwieście tak potężnych paczek czeka tutaj na nas. Wariaty, jedziemy dalej. Wa- yy, paczek, pików. Witam serdecznie Lucasa Vasqueza w zespole. I lecimy z ostatnią listwą. Lenglet. Weźmiemy. Coś pięknego. No naprawdę, yy, to powiem wam szczerze, to jest jedna z najlepszych listw ever. Naprawdę. Ale oprócz pików zaczynamy też ten odcinek z grubej, totalnej, przeogromnej rury, bo jeszcze na moim koncie, na Xboxie One, lecimy z tematem na grubo, bo właśnie w tym momencie odpalamy takie oto paczuszki. Pięciu rzadkie osiemdziesiąt pięć plus, tylko musimy tutaj wrócić do Marcosa, y, Llorente i Lengleta. Tak o.
W tym momencie na słuchawkach mamy, a nie powiem wam co mamy. Trzeba wchodzić na transmisję na żywo. Facebook G G, Lisek H D. Okej, turecka, y, turecki totsik. Spoko, dziewięćdziesiąt overalla on ma chyba. To jest jeden z lepszych. Nie. Było blisko. Okej. Okej. Trzy walkouty. Też nie najgorzej. Ale nie, bo teraz jest najważniejsze, najciekawsze i w ogóle wszystko tu się może wydarzyć. Ale jest na pewno z dwudziestoma pięcioma rzadkami piłkarzami osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt jeden plus. Zobaczymy. Walkout please. Jest. Jest. Wo-, y, jest. No nie. Nie. Coście narobili. Ty, koledzy z E A, coście narobili. Okej, okej, to i tak jest fajna paka. Kurde, spoko, luz. Mamy dwa walkouty chociaż. Trzy nawet, no bo jeszcze ten duplikat. Jadymy dalej. Drugi pik w tym momencie przed nami i w drugim piku mamy Neto. Neto. W porządku. Kawał Neto jest ok. Trzeci, czwarty pik. Oj, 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 tutaj przypadeczek zadecydował, że akurat go otwieramy. Jordi Masip. Ma, Masip, dobrze powiedziałem, Masip. Więc wracamy do tego trzeciego, ale niby to trzeci, a paradoksalnie czwarty. Takie zrządzenie losu. Życie tak zadecydowało. Lecimy teraz do piątego player picka. E, I mamy tutaj Gomeza. Alejandro Gomeza, osiemdziesiąt sześć do ceny ogólnej. Fenomenalnie. Znakomicie i spoko. Pierwszy walkout, więc mi się to bardzo, bardzo, bardzo podoba. Tutaj Neto, żeby nie wybrać znowu duplikatu, bo to jest stracona karta i nigdy nie jest do odzyskania. Wiadomy temat. E, I mamy tutaj Dienę. Dienę też ma fajne karty, z tego co pamiętam, czy nie? Pierwszy Tots Kunde. Bardzo mi się to podoba. Kolejny pik, już zmierzamy do końca pierwszej listwy. Sergio Ramos i Piqué. Oj, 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 ale smuteczek troszeczkę, że jest Real, jest Hiszpania, jest C B, a to nie jest e, Rafał Varane, ale trzy walkouty w pierwszej listwie zapowiadają naprawdę wesołe trafy. Tylko tak można chyba powiedzieć, bo cóż innego tutaj się może wydarzyć. E, Jakin? osiemdziesiąt L M, ok. No i ostatni player pick. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Ok, Aitor. Rozpoczynamy listwę numer dwa. Pierwszy zawodnik to Sergi Roberto, osiemdziesiąt trzy. Względnie w porządku. Marcelo teraz. Ok, no zaczynamy fajnie. Trzeci pik w tej drugiej listwie. Jest Jest Toni Kroos, ale jest on duplikatem. I teraz pytanie, czy warto go brać, czy nie do końca? Naprawdę, leci bardzo fajnie. Bardzo fajne karty tutaj są trafiane.
Jak na te piki. No tutaj nie zaszliśmy poniżej banerów, co pewnie za chwilkę się wydarzy. Ale czy Dembele, co, Dembele to są banery, czy nie? Liga Mistrzów? osiem jeden to banery? <laughs> Witamy serdecznie Toniego Kroosa. Witamy serdecznie Toniego Kroosa. Bardzo mi się podoba. Tutaj, że takiego byka mamy. Tutaj Saula sobie także bierzemy. No, jest, to jest, dzieje się to, co bardzo często wspominam, czyli bardzo często lecą synchronicznie te same karty w kolejnych pikach. Czyli tutaj mamy dwa razy Kroosa, tutaj mamy potem dwa razy tamtego Bambika i tak to się prezentuje. Jedziemy dalej, jesteśmy w połowie drugiej listwy i bierzemy Suso. E, kolejny. I mamy Trippiera. Tutaj mamy Lemara. Kolejny pik. I Gomez osiemdziesiąt sześć. I rozpoczynamy trzecią. Może tą trzecią po prostu od końca sobie zróbmy. I zobaczymy. Jest Gerard Moreno dziewięćdziesiąt e, Tots. To jeden z najgorszych ogólnie, jeśli chodzi o Liga, Ligę Hiszpańską, ale jest, ale jest Totsik z La Ligi i bardzo mnie to satysfakcjonuje, cieszy. Gerard Moreno już jest e, z nami, ale przypadkowo wysłałem wszystko do klubu, więc jedziemy tak jakby z drugim pikiem w tej listwie numer dwa. Marcos Llorente, witamy serdecznie. Dwa piki pod rząd? Bardzo mnie to cieszy i jestem niezwykle usatysfakcjonowany tą sytuacją. Jedziemy dalej. Cucurella. Okej. I zostały nam sześć jeszcze toców. Toców. Mam nadzieję, że to będzie sześć toców, ale o to może być ciężko. Kike Garcia. Eee, Herrera Sergio Asenjo. Jakby jeszcze jeden w tej listwie tak wyleciał. Chociaż walkout, już nie mówię o totsie. Chociaż walkout. To naprawdę to byłaby to listwa, no myślę, że z siedem na osiem na dziesięć myślę. Parejo. Camp Oyarzabal. Oyarzabal, fajnie. No i ostatni pik. Oj, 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 oj. No w porządku. I ostatnia listwa. Tutaj w tych pięćdziesięciu, z tych pięćdziesięciu pików Ter Stegen. Welcome. Serdecznie, witamy serdecznie. Nice. Witamy serdecznie Markusa Ter Stegena. Jedziemy do pika numer dwa. A tutaj Nacho Monreal. Jedziemy do pika numer trzy. Korea. Jedziemy do pika numer cztery. A tutaj, oj, no tu musimy wybrać niestety, co byś, czego byśmy nie wybrali, to będzie to złe. Pik numer znowu cztery. Dajemy mu drugą szansę. Jimenez. Okej.
Jezus na was! Dzień dobry, witamy serdecznie tutaj w naszej, w naszej drużynie Actimela. Elegancko. Was is das. Super, super. No, jedziemy dalej, jedziemy dalej. No i czterdzieści jeden kolejnych player picków. Widzowie kochani. I jestem mega ciekawy, jaka będzie kolejność losu. Czy tutaj los będzie chciał ze mną zagrać w pokera, czy nie do końca. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Póki co dwa piki to jest taka szamotanina. Jeszcze nie wiadomo, w którą stronę pójdziemy. Czy będzie dobrze, czy będzie fatalnie. Eee, tego nie wie nikt. Ale spokojnie, drobnym kroczkiem wyruszamy w nieznaną podróż, ale pamiętajcie, że ważne są jeszcze dni, których jeszcze nie znamy. Z pikami jest tak samo, bo jeśli znalibyśmy, co w tych pikach trafimy, no to nie robilibyśmy ich. Szczególnie jeśli wiedzielibyśmy, że na przykład nic nie trafimy, tak jak w tym momencie się dzieje. Ale pamiętajcie, że zawsze przed słońcem jest burza. A może nie zawsze, ale przeważnie. Mamy Trippiera osiemdziesiąt trzy. W tym momencie y, słońce zajrzało za chmurki i cyk. Koundé. Nie wiem, co mam powiedzieć. Trafiamy Koundé, genialnego zawodnika na S O. Jedenasta karta z tych player picków. No dobra, zajrzało nam słońce w postaci niebieskiego Dembele. Okej, okej. Pierwsza listwa. A ta listwa numer dwa zaczyna się od pika, którym jest Kampania. W porządku. Neto też może być. Neto to też jest fajna karta, którą kiedyś nawet grałem. Nie pamiętam, czy to był P S cztery, czy, czy Xbox, czy P C może. Ale, ale ten, ten Neto naprawdę jest, jest sensownym rozwiązaniem. No czekamy, czekamy tutaj, aż słońce, aż słońce wyjrzy za tych chmur. Lucas Vazquez. Czy czegoś więcej trzeba? Myślę, że niekoniecznie. cztery na cztery. Yy, musimy delikatnie tutaj przełamać naszą konwencję, bo póki co wypada jeden toc na jedną listwę. My potrzebujemy co najmniej dwa tocy gdzieś tam się, żeby się zdarzyły, bo ja obstawiłem, yy, że trafimy cztery tocy łącznie w tych wszystkich czterdziestu jeden player pickach. Póki co idziemy w dobrą stronę, to na pewno, ale chcielibyśmy gdzieś tam jakiegoś małego boosta. I ostatni pik z tej listwy. Okej. Okay. No w porządku, w porządku. Znowu jeden walkout na, na listwę. Niech będzie. Na następnej dwa tocy. No i zaczynamy listwę numer trzy. Zaczęcie jest tragiczne, bo ta karta musi iść na Quixel. Ale w porządku. My to szanujemy, akceptujemy, nie chcemy niczego więcej. I teraz Muniain. No presja, presja tutaj rośnie. Mamy Toniego Kroosa, jest walkout. Jest walkoucik.
Ale nie o walkouty się tutaj rozchodzi. Jest Thibaut Courtois, czyli te walkouty zaczynają sypać. Szkoda, że to nie są te walkouty takie znakomite. Ajajajajajaj. czterdzieści osiem pików w tym momencie, at this moment, let's go. Eee, Diego Carlos, no rozpoczęcie istnie szalone. Tak jak szalone, mam nadzieję, będą te cztery listwy, cztery pełne listwy, bo to właśnie na nas czeka, widzowie. Eee, zaczynamy. Trzeci pik. W trzecim piku Parejo. W porządku, bardzo mnie to cieszy. Czwarty pik. Jest Muniain. No dobra. Piąty pik. Ocampos. W porządku. Szósty pik. Coquelin. Siódmy pik w tym momencie. Yuri Berchiche. Ta pierwsza listwa, tak czy siak, przeważnie jest taka, wiecie, na rozgrzanie tutaj pada, na rozgrzanie konta, na rozgrzanie y, możliwości tutaj różnorakich i tyle. No ale póki co to kurczę, to rozgrzewka to taka jest, jakbyście na kacu grali mecz, nie? I ostatni. Listwa numer dwa. No i Gabriel Paulista w liść, listwie numer dwa zaczyna naszą zabawę. Marcelo. Mendy. No kiedyś to Mendy by zrobił tutaj totalny szał, tak? Ale na ten moment to Mendy robi już totalny... Hmm, hmm, hmm. Mamy pierwszy walkout, ale no umówmy się, ten walkout to tutaj jest na otarcie, że tak powiem, łez albo i nawet krwi. Bo dużo krwi musiało zostać tutaj wyplutej. Dużo krwi musiało tutaj zostać zużytej, żeby w ogóle z-, zapracować na te karty, dzięki którym możemy robić te piki. Kurczę, pieczone. Druga listwa. I bym powiedział, że jest no drugi walkout. Aj. I kolejna listwa. Wracamy do tych pików, które tutaj są. No i kurczę, wracamy do trafów, które, które nie zadowalają przeciętnego użytkownika.
Kolejny. Hmm. Ocampos. Guedes. Waclik. Guedes. Przecież to jest jak wybieranie pomiędzy trzeci Waclik. W końcu. W końcu. W końcu. Let's go. Let's go. Okej, jest Piqué. Jedy, jak zaczyna lecieć. Jak zaczyna lecieć. Teraz się zaczyna prawdziwa zabawa tutaj. Coutinho. Koundé i Gerard Moreno. No odpalone, widzowie, to jest zostało odpalone. Maszyna ruszyła, już jej nic nie zatrzyma. I lecimy z ostatnią listwą, widzowie. A ostatnia listwa, zaczynamy od Alexa Remiro. W porządku, to nie jest ani dobry traf, ani zły. To jest taki traf bez historii, po prostu. Ale jak sobie potem, że tak powiem, drapczemy, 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 to nagle dochodzimy do pewnego punktu, gdzie wchodzimy na szczyt i patrzymy, że na szczycie jest Jan Oblak. Witamy serdecznie pana Jana Oblaka, dziewięćdziesiąt trzy oceny ogól-, dziewięćdziesiąt sześć oceny ogólnej. Netto. Courtois. Mamy to. Trzy karty osiemdziesiąt pięć plus dla ligi. A na zakończenie tego szalonego odcinka dwie paczki z osiemdziesięcioma pięcioma piłkarzami iks pięć na moim k-, po-, e, koncie, na pececie do chwały tym razem. Jeden kciuk trzyna-, ściśnięty, drugi dmuchamy. Dobrze. Oj, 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 oj. Okej, nie najgorzej. Jest totsik z La Ligi, więc ja jestem mega usatysfakcjonowany. Ale czy coś tutaj jeszcze będzie? Zobaczmy to. Okej, okej. Cztery walkouty. W porządku. No ale zobaczymy, co w tej paczce los nam przyniesie. Jeszcze nie było w ogóle w tej paczce, yy, braku walkoutu. Okej, no złota tylko. Ech, Ederson.
osiem osiem. Myślałem, że może Neymarino. Uuu, fatalna paczka. To, to już... To już, moi kochani, fatalna paczka. A jednak kończymy odcinek paczkami z dwudziestoma rzadkimi osiemdziesiąt cztery plus. No i dejcie coś dobrego. Sypnijcie jakimś groszem, bo tutaj kurczę fix. Dobra, jest pierwszy punkt zaliczony. Tots, git. Francja, git. Eś, ach. Ach, jeszcze gorzej. Kurczę fix. Okej, Rosier. No okej. Okay. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem walkoutów i duplikat. Wow! osiem walkoutów. Okej. I jeszcze Kundę w postaci Totsa. Fenomenalnie. Ostatnia paczka. Definitywnie w tym odcinku. Pamiętajcie o łapeczkach do góry. Klikajcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem i lecimy. Walkout jest. Tots jest. Narodowość jest jakaś fajna. Hiszpania. No, Gerard Moreno. Okej. Okej. siedem walkoutów. siedem walkoutów, ale też bez szału. Wielkie dzięki, moi kochani, za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro o dwunastej zero zero. Trzymajcie się. Pa, pa.